Z pewnością wielu bielszczan zauważyło, że od pewnego czasu na osiedlu karpackim powstaje centrum handlowe. Obiekt powstał może nie z takim rozmachem jak inne galerie, o których można dowiedzieć się z billboardów zaraz po przekroczeniu polskiej granicy w Cieszynie, ale za to w miejscu od dawna z Bielskiem związanym, na terenie dawnego zakładu Bielkon. Tradycje firmy, początkowo pod nazwą Bielski Przemysł Konfekcyjny Rosen i Spółka, a potem Zakłady Przemysłu Odzieżowego, sięgają 1920 roku. Od 1989 roku prezesi często się zmieniali, aż właścicielem został niemiecki koncern Allers. I szyto tu garnitury dla tak znanych marek jak Pierre Cardin czy Otto Kern. Niestety zarządzający koncern zakończył produkcję garniturów i rozwiał mrzonki o restrukturyzacji firmy. W roku 2008 majątek Bielkonu przeszedł ponownie w polskie ręce. Inwestor pochodzi z Jastrzębia Zdroju i przyszedł z pomysłem stworzenia centrum handlowego. Zrujnowane hale były remontowane od 2009 roku. Dzisiaj obiekt spełnia wysokie standardy nowoczesnego centrum, a zatrudnienie znalazła tu ponownie część dawnych pracowników, którzy od dziesięcioleci byli związani z Bielkonem. Są to głównie mieszkańcy pobliskich osiedli Karpackiego i Beskidzkiego. W ostatnią sobotę, czyli 28 kwietnia, Karpackie Centrum Handlowe przy ulicy Filomatów 6 z okazji oficjalnego otwarcia przygotowało dla mieszkańców Bielska Białej i okolic kiermasz najnowszych kolekcji odzieży letniej. Kiermasz będzie trwał przez najbliższy tydzień. Na kiermaszu można nabyć po okazyjnych cenach sukienki, tuniki, t-shirty i bluzki pochodzące od włoskich, tureckich i polskich producentów. Przygotowano także poczęstunek dla odwiedzających.
Z okazji oficjalnego otwarcia Karpackiego Centrum Handlowego przygotowaliśmy dla Państwa kiermasz odzieżowy. Można tutaj nabyć naprawdę w okazyjnych cenach, bo już po 15 zł sukienki, tuniki, bluzki bardzo dobrej gatunkowo bawełny za 15 zł na pierwszym piętrze i na parterze. Również częstujemy Państwa bigosem, chlebem ze smalcem i innymi staropolskimi przysmakami.
Ponadto otwarta została również nowa drogeria oraz sklep z ekskluzywną odzieżą i skórzanym obuwiem.
Mamy gwarancję najniższych cen. Tych produktów naprawdę nie trzeba reklamować, wystarczy tutaj przyjść, a naprawdę będziecie Państwo mili zaskoczeni cenami.
Już niebawem w centrum handlowym będzie otwarty salon fryzjerski, a w niedalekiej przyszłości powstanie grota solna i spa. Całość inwestycji pochodzi w 100% z polskiego kapitału. Warto dodać, iż Karpackie Centrum Handlowe podtrzymuje tradycję słynącego niegdyś na cały region z produkcji i sprzedaży wysokiej jakości garniturów Bielkonu, oferując markowe garnitury światowych firm odzieżowych. Z pełną ofertą centrum można zapoznać się na stronie internetowej www.kchbielsko.pl.